Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Witam Was kolejny raz ze słonecznych Krzeszowic. Słuchajcie, właśnie jest godzina chyba jedenasta rano. Zebraliśmy się, wykąpaliśmy się, zrobiliśmy wszystko, co potrzebowaliśmy i dzisiaj jedziemy na zakupy. Zabieram dziewczyny na zakupy, bo muszą sobie nakupować nowych, ciekawych rzeczy, które będą w Polsce. I to powiem Wam o tych różnicach właśnie pomiędzy Krzeszowicami, czy Polską, a Filipinami. Jakie są różnice w produktach, co można taniej kupić, co jest lepszego. Tak?
Tak, tak.
Gdzie idziemy? Zakupy?
Zakupy.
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 Zakupy? Shopping?
Yeah, shopping.
And we have also matching dress. Wszyscy mamy, jak widzicie, takie same koszulki. To takie też jest bardzo popularne na Filipinach.
Mom, wear that shirt.
Yeah.
Yeah,
Zaczynamy odcinek.
I said we are in the yeah.
Amy, are we here?
Yeah, we are in the small mall.
Super Mall.
Oh, here, here.
Put some sunglasses, please.
I see we are in the small mall, I think.
Yeah, you remember this place?
Everything we can we go here for?
Yeah. No, no.
We go here.
Leave the bag, Emmy.
Ah, uh, yeah, yeah. We
No i słuchajcie, jesteśmy już na miejscu, jesteśmy w Factory Park, tak to się nazywa. To jest takie centrum handlowe zaraz pod Krakowem, w Modlniczce. Tutaj lubimy przyjeżdżać, ponieważ tutaj są takie sklepy bardziej z takimi promocjami.
No.
A jak wiecie, nam za bardzo nie należy na, nie zależy na nowych kolekcjach, zależy nam na starych rzeczach, więc tutaj akurat przyjechaliśmy, już jesteśmy tutaj drugi raz. Za pierwszym razem jak byliśmy, we are here second time, yeah?
Uh, oh, my turn.
Yeah. Yeah. <laughs> Ty byłaś drugi raz, tak. Za pierwszy raz jak przyjechaliśmy na początku, jak byliśmy tutaj, to po przylocie, to tak tylko w zasadzie przeszliśmy po sklepach, zobaczyć co jest, a teraz już idziemy na jakieś większe zakupy. Pierwsze, słuchajcie, co ja w ogóle muszę tutaj zrobić, to odebrać swoją kamerę. Zamówiłem nową kamerę, więc będziecie mieli nowe, fajne ujęcia na filmikach, z czego się mega cieszę. No i dziewczyny idą sobie pokupować jakieś swoje rzeczy. Najprawdopodobniej jakieś buty ja też kupię, które będziemy w ogóle wszystko wysyłać na Filipiny. Ale zaraz o cenach i różnicach pomiędzy Polską a Filipinami zaraz dojdziemy do tego. Na razie idziemy najważniejsze rzeczy załatwić. Let's go! Shopping time?
Yes.
Zakupy?
yeah.
Zakupe.
Zakupy. No to idziemy na zakupy.
Crazy.
Push Emmy, push Emmy.
Crazy doors?
Yeah, this is crazy doors.
Szalone?
Salone.
Szalone drzwi.
Salone.
Nowa kamerka, słuchajcie, kupiona. Teraz idę szukać dziewczyn, bo one są chyba tutaj gdzieś w Pepco, szukają jakichś ciuchów dla dzieciaków. Bo musimy kupić prezent, ale nie chcę mówić dla kogo, bo pewnie ta osoba ogląda te filmiki. I have a new camera.
You put ooh.
So cute. What do you find?
Nice.
You have something nice? <gasps> Oh. For Amy?
And for Adrian's son.
Ah, okay.
Uh, I still need to find the book.
Hey, boss.
Toy. Toys. Mm. Is it? Mm.
This is my new camera.
New camera for me?
No, I can borrow you if you want. Oh, you have a hiccup? You want some water?
Mm-hmm. I want, I want, I want toy.
We go there, toys soon. First we need to buy some clothes, okay?
No, first we have to buy some toys.
Toys are zabawki. Zabawki you want?
Yeah.
Hmm?
Sabaki.
Zabawki. Dobra.
Sabaki is toys.
Mhm.
I want Sabaki.
Mm.
Make a one.
Makeup one?
Maybe I want this. I think. Mama.
This one? Show me.
Look, it's makeup things.
Okay, then we take this one only.
Yeah, the, this is for makeup.
Okay.
This is um, this is make, yeah, and also two taps
Makijaż? Misiu.
and two taps like this.
Only one.
Only one toy. This one only? Jedna, jedna zabawka, okay?
Yeah. Yeah, and this is for yeah.
Jedna? Say jedna.
Jedna.
Jedna zabawka.
Yeah.
Dobrze. Dobrze?
This is for face, Dad.
Okej, dobrze?
Dobrze.
No to dobra. Mama, to będzie jedna zabawka.
Mom, I like this too. That this is for face.
T V.
That this is for face for me.
This is not for face.
You don't.
It is.
Where's this?
Co jeszcze? Co jest jeszcze ładne, powiedz mi?
Uh, maybe we need this.
No, but you have this one already.
Maybe this.
No. Nie, nie, nie. No chodź, idziemy.
Uh-oh. You're here now.
Gdzie jest mama? Gdzie jest mama?
Uh, maybe.
Gdzie jest mama?
Maybe we need.
What? Hogwarts.
Jeden sklep zaliczony. Zabawki kupione, ciuchy kupione.
Or later.
Idziemy teraz dalej. Where next?
Half price.
Half price. Nie znamy tego sklepu totalnie z Filipin, ale podobno to są fajne rzeczy przecenione. A tak jak już wam wspomniałem wcześniej, nas w ogóle nie interesuje, czy to jest jakaś nowa kolekcja, czy stara kolekcja. Po prostu chcemy kupić rzeczy, które możemy wysłać paczką na Filipiny. I cena tutaj ma znaczenie.
Couture.
Yeah, this one is a little bit more than two thousand peso.
One. Here, one forty-nine.
Yeah, it's like more like than two thousand peso.
Mm.
Hey, Mom.
Okay.
The number one.
Okay, compress.
Hey, Dad.
It's too high for you.
Hey.
Za wysoko. A więc słuchajcie, tak w roli, w, można powiedzieć na zasadzie wyjaśnienia pewnych rzeczy. Na Filipinach nie ma czegoś takiego jak promocje. Znaczy są jakieś tam produkty przecenione o ileś tam procent czasami, ale z reguły jeżeli idziecie do sklepu, do supermarketu, to te ceny ogólnie już są bardzo wysokie, jeżeli chodzi o oryginalne ciuchy, oryginalne buty i inne rzeczy. Jeżeli jest promocja na coś, to to jest naprawdę promocja w zasadzie pięć do dziesięciu procent. Nie ma czegoś takiego jak w Polsce, że na przykład znajdziecie sobie jakiś taki sklep, gdzie wszystkie produkty są przecenione o pięćdziesiąt procent, na przykład buty oryginalne. To jest z tym naprawdę ogromna bolączka, bo wszystkie buty, niezależnie czy one są jakiejś nowej kolekcji, starej kolekcji, one zawsze są w zasadzie bardzo, bardzo drogie. W Polsce jest to całkowicie inaczej, dlatego jak teraz jesteśmy na zakupach w Polsce, chcemy sobie nakupować już ciuchów na kolejne, powiedzmy, lata, żeby wysłać je paczką na Filipiny, no i cieszyć się z tego, że naprawdę jest dużo taniej.
Daddy, Daddy, I wanna sing. Daddy. I
No Emilia, jak ci się podobają buty? Dobre?
Stop.
Dobre? Pokaż, jak chodzisz.
Let's go home.
<laughs> Do domu nie.
Gonna go home.
Do domu?
Yeah, domo.
Do domu. Dlaczego? Bo już masz zabawki, tak?
Tak.
No. Znaleźliśmy jakieś buty. E, w sumie bardzo fajna cena. Niestety troszeczkę rozmiar za duży, ale dla nas to nawet jest na rękę, ponieważ Emilia będzie miała na przyszłość. Teraz ma swoje jakieś adidasy, a te będą oryginalne konwersy na później. Także pewnie je bierzemy. Może mi się podobają. I są takie tradycyjne, białe, ładne, piękne, więc bierzemy i idziemy dalej. Jeszcze tak rozmawiamy z Krystyną na temat właśnie cen na Filipinach, a tutaj, no to słuchajcie, tutaj naprawdę buty można kupić za sto złotych. E, oczywiście nie wszystkie, ale za sto pięćdziesiąt złotych to naprawdę jest ogromny już wybór butów. Na Filipinach nie ma opcji, żeby do trzech tysięcy peso, czyli prawie to jest no, taka cena jak to, znaczy nie inaczej, to jest dwa i pół tysiąca peso w tym momencie, to nie ma takiej opcji, żeby kupić buty oryginalne w tej cenie. Po prostu nie ma, nie ma. Naprawdę, dlatego tutaj jest dużo taniej w porównaniu do Filipin, który jest biednym krajem, no ale tam ludzie, którzy mają pieniądze, kupują buty, ci, co nie mają pieniędzy, po prostu nie kupują buty. Tak jest marketing tam skonstruowany. Więc to jest po prostu dużo taniej. Dlatego wolimy teraz to wszystko nakupować, żeby później już mieć to na Filipinach. Bo teoretycznie zaoszczędzimy pieniądze na tym, że możemy to wysłać. Emilia i tak z tych butów bardzo szybko wyrasta, więc będzie miała buty już na przyszłość. I właśnie szukamy czegoś fajnego, tak? Tak? Szukamy czegoś fajnego?
Nego.
Fajnego?
Tajnego.
Fajnego. No bo ty jesteś taka fajna dziewczynka, tak?
Tak.
I ty już mówisz po polsku.
Ku, kusmo.
Mówisz po polsku, tak?
Tak.
Mm. Mówisz do babci i dziadka, tak?
Tak.
No. A co to masz, zabawka?
Babka.
No, teraz zabawka.
Dumo, dumo.
Do domu, <laughs> do domu. Soon, Emi, soon. Okej.
Yeah, now, yes, now.
Ściągaj. O, mama coś znalazła.
Can
Is it nice? I think I like it.
Yeah. Me.
O Boże, teraz Christine znalazła buty. Hmm. <sighs> Czemu ja pojechałem z dziewczynami na zakupy? Dobrze, że jestem wyspany. Kolejna ciekawostka na temat Filipin, to słuchajcie, to, że na Filipinach przez cały czas, tam w zasadzie nie chodzi się na spacery, tak jak już to tłumaczyłem kilka razy w różnego rodzaju filmikach, tam się chodzi do centrum handlowego i tam się wszyscy spotykają i tam sobie po prostu chodzą, bo jest klimatyzacja, jest przyjemnie, nie jest tak gorąco. Więc moja żona i moja córka są przyzwyczajone do tego, że uwielbiają centra handlowe. Zresztą chyba to nie tylko Filipinki, ale też wszystkie kobiety uwielbiają centra handlowe. A my faceci się denerwujemy. Co prawda pierwszy raz nie jestem zdenerwowany aż tak bardzo, ponieważ nie byłem bardzo, bardzo długi czas na zakupach w Polsce i musimy nadrobić ten temat, więc samo to mi się podoba, nawet chodzenie po tym i oglądanie tego, co tutaj jest dostępne, a czego nie ma na Filipinach. A jest ogromna przepaść, naprawdę. Tak?
Tak.
No, wracamy do zakupów. Słuchajcie, największy szok dla mnie, bo buty D C można kupić po sześćdziesiąt złotych, jest siedemdziesięcioprocentowa przecena w tym momencie. Mega, musimy nakupić chyba z cztery czy pięć par. Ja za te buty, oczywiście żadnej promocji za buty D C nie miałem, nie mogłem znaleźć na Filipinach nigdy w życiu i za wszystkie buty płaciłem powyżej czterystu pięćdziesięciu, powyżej pięciuset złotych. Naprawdę, nawet te, które mam teraz ubrane, też są D C. Tylko nie, akurat nie mam moich rozmiarów, ale już kupujemy dla Christine, dla Emily i tak samo kupimy dla brata Christine. Pewnie z cztery pary, pięć par weźmiemy, bo naprawdę, słuchajcie, cena jest tak śmieszna w porównaniu do tego na Filipinach, że moglibyśmy teoretycznie kupić tą całą szafkę, wywieźć na Filipiny i spokojnie sprzedać i zarobić. No może będzie jakiś to kolejny pomysł na biznes, bo w takiej cenie no po prostu nie ma takiej opcji, żebyśmy na Filipinach coś takiego kupili. A Emilia zaczęła nam trochę nam za bardzo przynudzać, bo jest śpiąca, dostała już zabawki. Co, misiu? Dobrze?
Dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
Kupimy buty? Buty?
No.
Nie?
Nie.
A takie buty, Emi? Takie buty podobają ci się?
Nie.
Nie? Ale mi się podobają. Możemy kupić jedną parę? Jedną. Jeden. Kupimy.
Nie.
Nie? Jezus. Ale...
Do mózgu.
Do domu, tak. Ona chce jechać do domu. Do domu, a skup, tak?
Tam.
No, musi z nami jeszcze trochę poczekać. Pierwszy raz Emilia nie chce jechać na zakupy. To jest naprawdę, słuchajcie, coś dziwnego. Zobaczcie sobie teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć par butów kupujemy. I najprawdopodobniej to jeszcze nie jest wszystko, bo już Krystyna wysłała zdjęcia do swoich znajomych, więc jeżeli będzie trzeba tutaj wrócić, jeżeli komuś się coś spodoba. I wyślemy to pewnie paczką.
Emilia dalej przynudza, a my tutaj już pół godziny później jesteśmy. Dobra, trzeba iść w końcu do kasy. No dobra, Christine. Idziemy?
Hey, Jamie.
Idziemy? How many pair of shoes you have? One, two, three, four, five, six. Emi! Okay, go to cash.
Go home. I want to go home.
Emilia! Nie ma dramatu.
I want to go home.
Emi, jak lody? Dobre?
Dobre.
Bardzo dobre?
Bardzo dobre.
Tak? No to świetnie. No i słuchajcie, jesteśmy jeszcze w Salomonie. Znalazłem buty dla siebie.
Uh, maybe the black one, I think.
Na promocji. I chyba wezmę tą i tą parę.
Maybe the black one.
Bo naprawdę są bardzo fajne. Which one?
Um, this is for Mama and this is for Daddy.
Kailan na nimo?
But this is too big for mama. This is be good for dada.
Yeah.
Maybe this is for you.
Okay? Bo jeszcze mało butów mamy, to kupię sobie teraz coś w końcu dla siebie. Gdzie ty idziesz?
Um, check the boots. Oh, yeah.
She wants the boots.
O?
Uh, uh, uh. No, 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 no. Give me this, I can.
I can't check.
Które, Emi? Which one? Które?
Oh.
Oh, this one is no. Nie, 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 nie. Go there, mama is looking for shoes for you. Oh, so, Emi. Siadaj z mamą. Siadaj z mamą. This is for you. Emilia.
Shaddai is mamu.
Sit with mama.
Come here, Emmy.
I holding.
Okay.
Wait.
Dobre?
Dobre.
This is the only size what they have.
That's okay, I guess. I still have space.
But it's better because it's be longer for her.
Yeah. Look, Emmy.
Emi? Cool one?
Walk, Emmy, walk. Wait, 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 other one.
You like it?
Yeah.
Jak pewnie zwróciliście uwagę, dziewczyny muszą mieć takie same buty. Na Filipinach to jest bardzo, bardzo modne, żeby się ubierać podobnie. Tak jak na przykład dzisiaj mamy wszystkie trzy, wszyscy w trójkę mamy te same prawie koszulki, tego samego koloru, no to dziewczyny tak sobie zawsze wybierają buty. Mają już takie same adidasy, mają takie same bluzki, zresztą bardzo często pewnie widzieliście w naszych filmikach. Natomiast dzisiaj właśnie szukają sobie takich sandałów, żeby mieć razem takie same, tego samego koloru, tego samego designu. I ogólnie nie zawsze jest tak łatwo w sklepach to znaleźć, bo przeważnie są na przykład już buty dla dorosłych, buty dla dzieci. Christy ma ten plus, że ona ma rozmiar trzydzieści osiem, Emilia w tym momencie ma dwadzieścia osiem rozmiar, więc jakimś cudem czasami coś się udaje znaleźć. W tym wypadku się udało. Dobrze?
Dobrze.
Kupujemy?
Dziękujemy.
Kupujemy? You buying?
Mm.
No to kupujemy następne buty.
National Bookstore.
Mama, take them
Did you hear her?
Hmm.
Say to Dada.
Let's play some more toys.
What?
Let's play some more toys.
More toys?
Yeah.
But you want to go sleep, you want to go back home. Co, teraz już nie chcesz do domu?
Oh, I, I want to do this in home, I said.
Okay, then we going home. Do domu.
It, it Yeah.
Do domu. No to do domu.
We are, we are.
Emilia, czy już mamy wszystko? Tak?
Tag.
No. Everything? Let's go. Uff. Dobra, chyba mamy wszystko. Samochód na, na nas czeka, więc wracamy do domu i później wam jeszcze coś pokażę. W ogóle pokażę wam, co kupiliśmy, bo to naprawdę będzie dosyć ciekawe. Nawet za bardzo nie mamy jak przejść. O jest. Gdzie jest dziadek? Jest tam? Dziadek?
Daddy.
Dziadek, no. Tutaj. Christine, here. Tutaj, tutaj. Dobra. Idziemy do samochodu.
Six.
Six? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, w domu wam pokażemy, co pokupowaliśmy, bo jak widzicie, tutaj są nawet piłki dla dzieciaków. Moje buty, Christine buty, Emily buty. Dziewięć par Emily, Christine butów. Dobra, jedziemy powoli do Krzeszowic. A więc tak, moi drodzy, wróciliśmy z powrotem do Krzeszowic. Zrobiliśmy zakupy. Jak pewnie widzieliście, zrobiliśmy ogromne zakupy. Teraz wam wyjaśnię krok po kroku, dlaczego kupiliśmy tyle par butów, dlaczego w takich cenach i dlaczego nam się to w ogóle opłacało. Bo chyba do końca tego nie wyjaśniłem, a chcę, żeby być z wami jak najbardziej szczery. Miałem wam nagrać przed momentem tutaj, jak rozpakowujemy to wszystko, żeby wam pokazać, co dokładnie kupiliśmy. Niestety zaczyna delikatnie kropić deszcz. No taką mamy niestety pogodę. Było tak duszno, tak parnie. Teraz zaczyna deszcz padać. Mam nadzieję, że nie będzie padał mocno, dlatego wszystko zanieśliśmy na górę do rodziców i tam już Christine sobie to rozpakuje na spokojnie, popakuje, bo większość z tego będzie od razu wysyłana na Filipiny. Już wam wytłumaczę dlaczego. Słuchajcie, to nie to tak, że jesteśmy na tyle bogaci, że co tydzień chodzimy w innej parze butów. Po prostu większość tych butów była tak cena, aż tak opłacalna, że wysłaliśmy, kupiliśmy dla naszych znajomych, dla, dla rodziny Christine w prezencie. I to pójdzie paczką, pocztą, pocztą polską na Filipiny. Będzie do odebrania za około dwa miesiące, czyli za mniej więcej taki okres, jaki my będziemy wracać na Filipiny. Dla nas to jest zdecydowanie bardziej opłacalne, bo te buty oryginalne są po prostu w idealnych cenach. Nie to, co jest oczywiście na Filipinach dostępne. Tak jak już wspomniałem to wcześniej, ja za jedną parę butów zapłaciłem tyle na Filipinach, co tutaj zapłaciłem za dziewięć par butów. Promocja Że buty poniżej stu złotych i to dobrze poniżej stu złotych, plus dodatkowo trzecia para butów za jedną złotówkę, no na Filipinach coś takiego nie istnieje. Z ciekawości wam powiem, że akurat wczoraj w nocy, znaczy wczoraj w nocy naszego czasu o dwunastej była promocja w jednym ze sklepów, który sprzedaje podróbki na Filipinach, że wszystkie buty wyprzedawali chyba bodajże po jeden peso. Po jeden peso to jest po jakieś siedemdziesiąt groszy. Podróbki buty, buty, które po dwóch tygodniach totalnie się rozlatują, bo wiem, bo też takie buty miałem. I tam stała około kolejka, policja to obstawiała, no dosłownie tak jakby, tak jakby otwierali nowe centrum handlowe i wszystko było za złoty pięćdziesiąt w Polsce. To tam na Filipinach dokładnie to samo się działo u nas w Dumaguete. My pewnie byśmy nie stali, bo po prostu nie lubimy takich podróbek. Nie lubimy takich rzeczy, które się za chwilę, pomimo tego, że są bardzo tanie, za moment się rozlecą. Więc woleliśmy kupić już oryginalne w Polsce i nawet kupiliśmy kilka par butów dla Emilii, więc podejrzewam, że przez następne dwa lata nie będziemy musieli kupować żadnych takich butów, no ewentualnie jakieś sandały czy klapki, bo buty normalne już będzie miała. Dodatkowo to, co Was powinno zainteresować, słuchajcie, to jest to, że na Filipinach można legalnie, znaczy no nie wiem, czy do końca legalnie, ale na każdej ulicy stoją sklepy, gdzie możecie sobie kupić buty, które identycznie przypominają buty oryginalne. I to już nie mówię tylko i wyłącznie o butach, ale mówię tak samo o torebkach, koszulkach, innych rzeczach. Za grosze możecie to kupić, które teoretycznie przypominają te oryginalne, albo w zasadzie są nawet naprawdę takimi totalnymi podróbkami. Oczywiście ceny są różne. Jeżeli na przykład byście byli w Manili, czyli stolicy Filipin, tam są sklepy typowo dedykowane do tego, gdzie tylko i wyłącznie są podróbki. Tam turyści przyjeżdżają, żeby kupować właśnie zegarki, torebki, buty, plecaki, torby. Wszystko wygląda tak idealnie, tak pięknie, no ale ceny też oczywiście są różne. Tam oczywiście trzeba się targować, bo cena zaczynacie praktycznie od ceny prawie oryginalnego tego sprzętu, a kończycie naprawdę na bardzo niskiej cenie. Ja tam rzeczy nie kupowałem, ale byłem tam parę razy kiedyś, jak byliśmy w Manili, bo po prostu chciałem zobaczyć to na własne oczy. Tam za bardzo ludzie nie lubią, jak się nagrywa, dlatego też zresztą kupiłem tą kamerę, którą widzieliście wcześniej, bo ona jest na tyle mała, że będzie można ją sobie przypiąć i raczej nikt na to uwagi nie zwróci i będzie można nagrywać właśnie w takich miejscach. Jak wrócimy na Filipiny, jak też będziemy tutaj, będą naprawdę fajne ujęcia, jestem już podekscytowany i pewnie jak tylko i wyłącznie skończę montować ten odcinek dla was, zabieram się za rozpakowanie tej kamery i pewnie w następnym odcinku coś już z niej zobaczycie. Ale odnośnie, słuchajcie, samej Christine, ona, powiem wam szczerze, że była w szoku. Nie była pierwszy raz w tego typu outlecie, gdzie wyprzedają stare kolekcje, stare ciuchy, no oczywiście nowe, nieużywane, ale takie kole- z takich kolekcji, które już się dawno temu skończyły. To nie był jej pierwszy raz. Ale jak była cztery lata temu też w tym Factory czy Futura, nie wiem jak to się dokładnie nazywa teraz, tam, słuchajcie, kupowała rzeczy, jej się bardzo podobało, bo ceny były naprawdę dobre. W tym momencie przeszliśmy dzisiaj, naprawdę mieliśmy na to no jakieś cztery godziny, żeby sobie przejść na spokojnie i pooglądać ceny, popatrzeć, co nas interesuje. I naprawdę Christine była w szoku. To z tam promocjami. Ona się pyta, a w którym sklepie jeszcze są promocje? Ja jej tłumaczę, że słuchaj, to jest tak naprawdę sklep dedykowany na promocje. Więc teoretycznie każdy sklep, który w tym sklepie jest, powinien mieć ostatnie modele kolekcji, ostatnie rodzaje butów, ostatnią rozmiarówkę i tam możemy kupić wszystko na pewno najtaniej. I co też jest, słuchajcie, ciekawe, porównywałem ceny dostępne na internecie w Polsce i naprawdę ten sklep nie wychodził tak drogo. Znaczy inaczej, wydaje mi się, że więcej przez internet bym musiał zapłacić. Na pewno by nie było tak ciekawych promocji, chyba że się mylę, bo jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Ale naprawdę w internecie, bo też myślałem, że sobie będę wszystko przez internet zamawiał, wychodzi na to, że bym zapłacił więcej. A akurat do Modlniczki, bo to jest przed samym Krakowem, mamy dosłownie rzut beretem i tam mogliśmy się bardzo szybko dostać, mm, pooglądać tak naprawdę na żywo to, co chcemy i wybrać i to, co po prostu kupić to, co chcemy. Więc naprawdę wyjazd udany, dziewczyny zadowolone, pomimo tego, że Emilia trochę zaczęła przynudzać. No ale tak to już jest, jak dostanie zabawkę na początku, to później już mówi, że chce wracać do domku, no bo wtedy będzie mogła zabawkę rozpakować. No, następnym razem nauczymy się tego, żeby tego nie robić, że zabawkę kupuję na końcu. Co prawda wtedy będzie chciała ciuchy. No nie wiem, muszę jeszcze wymyślić tak, żeby, żeby ją za bardzo nie rozpieszcić, a żeby na pewno była szczęśliwa z zrobienia zakupów z nami. I też słuchajcie, nie myślcie, że ja uwielbiam robić zakupy. Dzisiaj akurat było tak wyjątkowo, że mieliśmy trochę więcej czasu, takiego wolnego czasu, luźniejszego dnia i powiedziałem Christine, dobra, to ty kierujesz, ty wybierasz, gdzie idziemy, ty decydujesz, co robimy, w którym sklepie chcemy zostać jak najdłużej, ja się po prostu do ciebie dopasuję, ja tam tylko potrzebuję zobaczyć kilka sklepów, więc ona naprawdę była mega, mega szczęśliwa, tak jak pewnie widzieliście na filmiku. Jak każda kobieta uwielbia robić zakupy. Filipinki się tym niczym nie różnią, one po prostu uwielbiają centra handlowe. Więc jeżeli będziecie mieli dziewczynę, żonę Filipinkę, to przygotujcie się na to, że na przykład jak przyjedzie pierwszy raz do Polski i zapytacie się jej, a co byś chciała zwiedzić? A ona ci odpowie, a gdzie jest najbliższe centrum handlowe? To nie bądźcie w szoku, bo naprawdę one po prostu nawet nie to, że chcą kupić te rzeczy, ale chcą zobaczyć, czym się różni moda, co jest innego do wyboru, jakie są większe kolekcje, inne, inni w ogóle producenci, więc naprawdę one chcą to zobaczyć, żeby to po prostu porównać. I oczywiście za każdym razem zacznie się przeliczanie tego na peso z polskich złotówek. Więc też od razu Wam radzę, zainstalujcie u swojej Filipinki aplikację, która po prostu przelicza w prosty sposób peso na, peso na, na złotówki, czy na odwrót. Ułatwi Wam to naprawdę sprawę, bo po prostu ona będzie sobie chodziła z telefonem, będzie sobie wpisywała sto dwadzieścia złotych, będzie jej to przeliczało na peso. Oczywiście to można by zawsze powiedzieć w zaokrągleniu, ale po co? Lepiej, żeby to już sobie sama robiła, żeby to sobie sama już sprawdzała.
Także ja dziękuję was, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie je śmiało w komentarzach. Ja postaram się na nie odpowiedzieć jak najszybciej. Ja w tym momencie biorę się za montowanie tego odcinka. Mam nadzieję, że dzisiaj się jeszcze pokażę. Dzisiaj jest środa. Nie, przepraszam, dzisiaj jest... Dzisiaj jest środa. Tak, dzisiaj jest środa. Dobrze. Mi się już po prostu dnie mylą, bo ja jestem na wakacjach. Pamiętajcie o tym. Od miesiąca jestem na wakacjach i jeszcze będę... No dobra, nie będę dwa miesiące jeszcze na wakacjach, ale po prostu dalej sobie żyję, powiedzmy, takim innym trybem. Tak czy inaczej, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję, że zostaliście ze mną do końca i widzimy się za kilka dni w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie z Polski tym razem. Pa!